Dzień dobry. Witam Was ciepło. Fajnie, że jesteście. Nie zapomnijcie zostawić ślad po sobie w formie komentarza i będzie mi bardzo, bardzo miło, jak udostępnicie ten filmik wśród swoich social media, na Facebooku, Instagramie, w wiadomościach prywatnych do osób, które mogłyby być zainteresowane tym z różnych powodów. Będę wdzięczna z tego względu, że rozbudować pora ten kanał. Z Waszą pomocą będzie tak. Dobra, słuchajcie, wróciłam dla Was, bo Wy prosiliście. To dla Was wszystko robię, to dla Was nagrywam. Po części dla siebie również, bo są filmiki, które są tylko i wyłącznie dla mnie, bo je bardzo lubię. Wy oglądacie z grzeczności, niektóre rzeczy Wam nie pasują, ale jeszcze się nikt taki nie urodził, co nam wszystkim dogodził i tutaj nie ma co na ten temat zbytnio dyskutować. Przechodzimy do rzeczy. Ja Wam pokażę rzeczy, które zakupiłam u Babć, plus te, co widzieliście z poprzednich filmików z TK Maxx bodajże, bo chyba dla siebie żadnego innego sklepu nie kupiłam, oprócz TK Maxx i zakupione u Babci. TK Maxa już widzieliście, więc ja tu połączę. Dlaczego tak zrobię? Dlatego, że to był ostatni zakup i te stylówki również będą łączone. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale na pewno je zobaczycie. Zaczniemy po prostu od bluzeczki. Wszystkie rzeczy, które kupiłam, zobaczycie w tym filmiku na mnie. Mam nadzieję, że udostępnicie i że pokażecie, że w grupie siła i zadziałamy, zwojujemy cały świat. Jeżeli tak, pamiętajcie o dopisaniu mnie, w zależności gdzie udostępniacie. Jak widzicie, ja bardzo lubię się w takich bluzeczkach i tym razem taka piękna czarna bluzka. Tutaj wygląda ona na taką, no nie, ona chyba jest nawet, zależy jak światło, bo jak patrzę tak na nią, to ona jest czarna, a jak patrzę tak, to jest granatowa. Kolor nie jest napisany, nieważne. Taka bluzeczka będzie fajnie wyglądała do różnych spodni. Tak mi się wydaje, więc zobaczymy, w jakiej stylówce będziecie mogli ją u mnie zobaczyć. Następnie przepiękny, zjawiskowy, ostatnio mam fazę na takie kolory, sweter, ale cudny, jest po prostu cudny. Zobaczcie.
Ta dziurka tutaj, teraz w tym roku są bardzo modne takie odważne kolory. Oczywiście tradycyjny karmel, brąz, zieleń ciemna, butelkowa i tak dalej. Te kolory również, ale takie kolorki przepiękne. Dosyć ciężki jest ten sweter. Na szczęście nie kupiłam go na wagę. Zobaczcie, ciekawa jestem, w jakiej stylówce on się pokaże u mnie, bo ja już mam wizję na to. Uwielbiam takie stylówki, a szczególnie, że osoby, które mnie obserwują bacznie na Instagramie, lubią inspirować się moim wyglądem. Kobieta po 40. Troszeczkę mam teraz za dużo kilogramów, nie mogę ćwiczyć, nie ćwiczę, nie mam w ogóle absolutnie ruchu. Upadłam na zdrowiu. Miałam o tym nie mówić, ale wiecie co? Jak macie czas, to się zawsze znajdzie. Zdrowie, ćwiczcie, naprawdę ćwiczcie, warto, jakikolwiek ruch. Dobra, piękna, piękna seledynkowa bluzeczka, to jest taki sweterek. Lemonkowa, seledynkowa. Taki piękny kolor, przepiękny. Następnie muszę zrobić zakupy z Primarka, z tego względu, że tam widziałam świetne, świetne, świetne nowe stylówki. Świetne, przepiękny jest to, przepiękne. Ach.
Ciekawa jestem, która rzecz Wam się najbardziej podoba i która stylówka najbardziej do Was przemówiła. Następnie znowu New Look, spódniczka zielona, ciemna, zielona, butelkowa, ciemna, zielona, butelkowa, <laughs> ciemna, zielona, butelkowa i tak w kółko. Przepiękna zieleń, patrzcie, jaka plisowanka będzie leżała. Przepraszam Was, czasami jest tak, że obraz od światła się odbija, jak będzie ruch, ale zobaczcie, przepiękna. Przepiękna jest ta spódniczka plisowana, plisy modzie, króciutka. Kobiety, wystawiajcie nogi, wystawiajcie nogi, pokazujcie się, nie wstydźcie, czy macie kilogramy, czy ich nie macie, jesteście piękne takie, jak jesteście, zadbajcie o to, żeby się dobrze czuć same ze sobą, to jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Przepraszam, notyfikacji na telefonie nie wyłączam, zawsze tutaj jest dosyć głośno. Czy ja to połączę ze sobą, to zobaczycie. Biała bluzka, biała koszula, Topshop, taka luźniejsza. Tutaj bardzo mi się podoba, chociaż koszul białych to ja mam chyba już z 5, ta chyba będzie szósta. Wszystkie podobne. Jeszcze na dwie patrzałam. Ona ma tutaj taką, nie wiem, jak to powiedzieć, takie coś, taką zagniotkę za, naprawdę nie wiem, jak to powiedzieć, ale jest przepiękna. Następnie sroczka. Sroczka ja nie mogłam przejść Obok. Obojętnie. Dlatego, że w każdym jednym sklepie teraz, tą porą, przed Sylwestrem, przed świętami, przed imprezami świątecznymi w pracy, bo takowe tu są, przed różnymi takimi przyjęciami, przed karnawałem, w każdym jednym sklepie znajdziecie takie świecidełka, a ja znalazłam to u babci. Czemu ktoś to oddał? Nie mam pojęcia. Jak widzicie, kosztowało mnie to tylko 5 funtów. Jest to przepiękna, cudowna wprost. To jest minióweczka. Minióweczka. Zobaczcie. Z dekolcikiem. Naprawdę bardzo ładna. Robi wrażenie, nie? Tak.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
New look. Sukieneczka na każdą okazję. Słodziak, przepiękny. Lata takie moje, 60., 70., 50. Różne lata takie najbardziej lubię. 70. No nie będę przymierzać, bo niepotrzebnie przymierzam, bo z pięknym, zobaczcie, wykończeniem. Zwykłe takie guziczki, ale robią robotę. Tutaj stylówka do tego, wiadomo, jakiś but, jakaś biżuteria, może marynarka, może płaszczyk na to i już można iść w świat, podbijać serca. 5 funtów. Wszystko podrożało, to i w lumpeksach podrożało.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the
Ja pamiętam, jak za funta kupowałam rzeczy. Następnie słodziak. No, już chyba to widzieliście. Golf po prostu w paski. Golfik. Taki o.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Dlaczego, której byście nie ubrali? Piszcie, na co macie ochotę. Oczywiście pamiętaj, drogi widzu, zachowaj dystans do innych osób. Bądź grzeczny, nie bądź wulgarny. Jeżeli coś Ci się nie podobało, zachowaj to dla siebie. Ja pytam o to, co Tobie się podobało. Nie było takiej rzeczy. Jesteś tu na tym kanale, nie wiadomo po co, sam nie wiesz, jak się znalazłeś. To dziękuję Ci za uwagę, za poświęcony czas. Na pewno znajdziesz coś dla siebie w innych filmikach, na innych kanałach. A Wy, moje kochane, moi drodzy, moje drogie, dziękuję Wam z całego serca, że jesteście i dajcie swojego faworyta tutaj. Czy podbijemy tu ten internety tym filmikiem? Mam nadzieję, że tak. Trzymam kciuki, <laughs> buziaki, do miłego, do zobaczenia. Pa, pa.